Czy to jest jakoś bardzo specjalny odcinek? No niestety nie, jesteśmy dzisiaj we czwórkę, gdzie jest Piotr. Opowiem wszystko wam od początku, wy zostawcie suba, lajka, mamy nie przegapić żadnych filmów. No my się po prostu wypowiedzmy na temat wszystkiego i całego naszego kanału, jak to w ogóle wygląda i dlaczego są tak grube przerwy po prostu na kanale. Widzowie, no, no dużo was nie mamy, no ale warto, no w ogóle, że wy jesteście. Szacunek, bo nasz kanał nie jest jakoś bardzo popularny. W ostatnich czasach w ogóle, teraz to już w ogóle nie jesteśmy jakby ten. Prank na po prostu Kai wyniknął z tego, nie wiem czemu. Co nam padło do głowy, żeby zrobić pranka na własnym dziecku. No i w pewnym momencie powiedziałem sobie stop. I to brzmi, jakby był jakiś ustawiony ten odcinek. No nie, ale to nie jest ustawiony widzowie odcinek, tylko tamten odcinek nie był ustawiony, aby na przykład teraz dramę zrobić z tego wszystkiego i tak dalej. Po prostu daliśmy, po prostu się zachowywaliśmy jak frajerzy. Własną córkę daliśmy jej kurde się porwać. Listonosz dał nam specjalnie ten list, bo kazałem nam go dać. No i zachowaliśmy się jak ci jedni frajerzy. Mi, Piotr powiedział, że on na tym odcinku nie będzie występował, bo nie ma sensu występować na twoich odcinkach już i ty robisz na własnej córce jebane pranki. No i dla mnie to, to, to już było przegięcie pały, ale w tym domu nagrywał akurat Piotrek swoją wypowiedź, więc teraz wam go dam. Proszę bardzo. No, no siemanko z tej strony Wiktor, pewnie do jakiegoś najnowszego odcinka raczej mnie dadzą. No i chciałem się wypowiadać na temat kanału Wiktor jeden trzy pięć. No, znaczy Toka jeden trzy pięć, pomyliłem się. Chciałem się na ten kanał wypowiedzieć. No bardzo się źle z tym czuję, no bo kurna, no jestem na kanale już o troszkę dni, trochę może miesiąc jestem nawet. No i zrobili pranka na Kai, tak? No, że ja nie byłem nic świadomy, bo mnie też długo nie było na kanale. No bo czasu człowiek za każdym razem nie ma, no i że ja jestem starszy w tej ekipie, to ja bardziej ogarniam ten kanał, no ale no jednak to jest już, no to już już przegięcie pały. No odpierdzielają takie głupoty. Jeszcze w dodatku, zamiast mnie zapytać, bo ja wszystkie odcinki jakby organizuję, to pierwszy raz przysięgam Kai. Pranka na Kai nie organizowałem, przysięgam za każdym razem. Nawet jak mnie nie ma na tych odcinkach, wy, mówię Wiktorowi, o czym ma być odcinek. Cholera, nagrali sobie odcinek, który miał być odcinkiem poprzednim przed tym prankiem. A nagrałem sobie pranka i dopiero później wstawiałem zrąbany odcinek z po prostu... No wiecie, no nie pamiętam już czego oni tam nagrywali, no ale teraz jest jakaś wypowiedź cholerna albo coś ich, bo pewnie coś tam wymyślę. Ale raczej oni wypowiedź będą nagrywali, bo tak myślę, że im to napiszę, żeby na moją wypowiedź się odezwali. No wiem, że jestem trochę taki teraz porąbany, że kurna nic mi nie zrobili, ja od razu wyzywam, że kurna nie będę na tym kanale, no ale kurna to był mój pomysł w ogóle założenia tego kanału. Nic Wiktor nie stworzył w tym kanale. Stworzył jakiś zasrany odcinek, jakieś zasrane wakacje. Co mu się stało po tych wakacjach, kurna? Połamał nogę. Tak totalnie dziwnie. Mieliśmy kurna jakiś zasrany urbex. Też Michał go wymyślał, mnie to nie interesuje, albo Wiktor, jeśli pamiętam, mnie to nie interesuje, ja miałem to wymyślić. Się zgodziłem, no bo fajny odcinek, tak? Wiktor sobie po raz kolejny zeszedł chyba na zawał i nawet nie wiedział, o co, co ma powiedzieć. Pamiętacie, jak wam powiedział, no bardzo mnie głowa rozbolała, bo się wywaliłem. I to dziwnie zabrzmiało, no bo nie wiedział, po prostu nie miał argumentów, co powiedzieć. I ja po prostu, ja już mam dość tego, ja pierdzielę wszystko. Sorry, musiałem się napić, jak coś to jest yy, ten, no jak to się nazywa? Yy, no prawdopodobnie pomarańczowy sok, bo tak czuję. Albo yy, ten mandarynkowy. No i kurna, ja wypowiadam się na temat tego kanału i będzie zaraz. I dlaczego zmieniałem kolor yy, sałaty? I dlaczego Michał zdjął keczupu? Bo w pewnym Michał już nie chciał mieć tej fryzury. Ja po prostu już nie wiem, czy ja nie odejdę po prostu z tego kanału, no i wracałem do tamtych debili tępych. No, puściliśmy wam w tym momencie nagranie, jak to wszystko wyglądało. No i no nie było za ciekawie. I no nie wiem, no co ja mam teraz powiedzieć, no nie wiem, czy Piotrek nie odejdzie. Michał zdjął ogólnie keczupowy kolor, bo też oglądaliśmy razem z wami ten odcinek. Zdjął keczupowe jakby włosy, no po prostu już chciał mieć ten spokój, więc nie, że on też odchodzi. Ale nie dziwcie się pod tytule, że nie wiadomo, czy to koniec kanału. No, albo po prostu, ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja wymyślę odcinki, no bo trochę przegrałem pałkę, tak? No, Urbex, no fajny odcinek, podobno, no bo nawet Piotr wam mówił ogólnie, że ten... No właśnie mi coś napisał, no. Raczej, no wypowiedź to nie ma sensu jego. No kurde, no chcę odejść z kanału, bo sobie dwa razy, może raz wymyśliłem filmik.
No dobrze, ustawiony był ten szpital. To wam powiem, był ustawiony, bo sam nie, powie- nie wiedziałem, co powiedzieć. Ale reszta filmów, na przykład Urbex chyba był też ustawiony przez Michała. Nie specjalnie, aby pranka na mnie zrobił. No to nie był ustawiony, no bo prank, tak? No i po prostu, a na przykład Pi- Piotra nie, żaden odcinek nie był ustawiony, więc no trochę wiesz. Jak Kaja miała mieć wtedy wypadek, również nie było ustawione, tylko serio coś się stało w tą nogę. Więc jeszcze chcecie zobaczycie jeszcze Piotrka. Siema, nagrywam kolejną wypowiedź. No, wypowiadam się po raz kolejny. No bo doszły mnie wieści, że nie wiem, ale prawdopodobnie Wiktor chce mnie zwolnić. No napisał mi maila w tym momencie, że chce mnie po prostu zwolnić, tak i... No ja nie wiem już. Nagrywałem to po prostu bardzo długo, dlatego już ranek o właśnie wyszedł. I po prostu to dla mnie to, to już nie ma sensu, no ja nie wiem, czy nie odejść. Czy po prostu napiszcie dwa polubienia i będę odchodził, tak? No i sorry za taką krótką wypowiedź, no ale nie mam co gadać. I nie to, że jakby ustawiam to wszystko, to chcę po prostu odejść raz na zawsze. No nie, tak nie jest. Ej, weszłam do windy, aby mam coś powiedzieć. No bardzo się z tym źle czuję, no bo jednak no, no nie można sobie wymyślić filmu, no trochę Piotrek też przegina, no ale nieważne, wracają do chłopaków. Idę już. No jestem. I to prawda, że chciałem Piotra usunąć. I to tak bez kitu, już nie ustawiam tego. Nie wiem, wszystko jak ustawione, walić to wszystko. Zaraz będę. Weźcie się do mnie przybyliście. O, póki go nie ma. No więc bardzo to się źle czujemy z tym, no bo po prostu... No nie wiem, co powiedzieć. No oni po... Dobra, ja mam tego wszystkiego dość. Wiecie co? Przemyślałem tę całą sytuację, co? No Piotr odejdzie, tak? Tak. Co będzie mi filmy wymyślał? Sam będę wymyślał, jak będą beznadziejne. Nie wiem. Dobra, idźcie sobie jeszcze chwilę, widzowie, do Piotra. Trzeci odcinek mojego gadania w odcinku. No. Czy to będzie po prostu jakieś zwykłe zamieszanie i że za tydzień na przykład powrócę, bo coś tam. Nie wiem, czy ja w ogóle odejdę. To jest pytanie. Tego nikt nie wie, więc może na następną ten będzie już ze mną Michał i pogadamy sobie o tej całej sytuacji. Nie na następnym odcinku, tylko jeszcze pewnie w tym.
Dobra, jeszcze wam dam moją wypowiedź z Piotrem jak coś, więc mam nadzieję, że tego wysłuchacie. Pogadajmy sobie jak dzieci prosto w kulkach. O czym ja z tą człowieku gadać? Nie wiem. O człowieku, no ja mogę sam pogadać, no człowieku, ja ci prosiłem, nie wymyślaj sam odcinków. Sam widziałeś, że będą badziewne, bo ja, ja oglądam twoje filmy, no i badziewne było to. Ja się staram jak najlepsze filmy wymyśleć. Co? Po prostu jedno wielkie gówno. Miałem ochotę po prostu no odejść. No i odejść po prostu. I co, ty tak po prostu odejdziesz? Niestety chyba tak. Widzowie, jak mi nigdy już nie zobaczycie tego, to powiem wam niektóregoś na odcinku. Może odchodzę, może będzie jakieś pożegnanie mnie. Mam nadzieję, że na jedenastu minutach po prostu ten odcinek się skończy. I zapraszam was na spotkanie. Tak na niby oczywiście widzowie nie będzie żadnego spotkania w Toca Boca, tam gdzie wtedy za dziewiętnaście dni. No i co w sumie? Możesz iść tam pożegnanie z nimi nagrać. Ale ja się jeszcze pożegnam. Zostawcie sobie suba, lajka, rozwalam mi przykład żadnych filmów. No ja się z wami raczej już żegnam. Nara. Idę stąd. Zaraz chyba przełączę kamerę. A tak na serio widzowie, to jest wszystko prank na tym całym jej, jej ekipie. Nara. Tak na serio idę stąd już. Ech. No odchodzi, no i co? Serio odchodzi? No. Dobra, widzowie, jeżeli wam się podobało, zostawcie suba, lajka oraz dzwona, nie przegapić żadnych filmów. No na dzień dzisiejszy jesteśmy bardzo pokłóceni z Piotrkiem, no ale może odejść po prostu i zostaniemy w takiej czwórce, może piątce, bo ktoś dołączy na przykład. Nara, bajo, pa pa, do widzenia, widzimy się już na kolejnym odcinku o jedenastej jedenaście.